Piotr Całbecki, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego oraz Ryszard Bober, przewodniczący Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, zapraszają na 25. świąteczną wystawę rękodzieła artystycznego My też potrafimy. Świąteczne ozdoby zobaczyć i kupić będzie można 5 grudnia od godziny 10 do 14 w budynkach Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu przy Placu Teatralnym 2 oraz ulicy Marii Skłodowskiej-Curie 73. Wystawę przygotowują działające na terenie województwa zakłady aktywności zawodowej, specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze, warsztaty terapii zajęciowej, domy pomocy społecznej, środowiskowe domy samopomocy, dzienne domy pomocy społecznej oraz organizacje pozarządowe. Więcej szczegółów na stronach www.kujawskopomorskie.pl oraz www.niepełnosprawnikujawskopomorskie.pl.